Ludzie pytają, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w Sosnowcu. Miejsce nazywa się Trójkąt Trzech Cesarzy. Historyczne miejsce, gdzie się łączyły trzy zabory.
Patrz, ile to jest ludzi, ja, popatrz. Przestępcy.
Jak wolny
Dobry. Halo.
jak płynie słowy, aż po nieba kres, więc niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż, bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia.
Przepraszam, wszyscy wyciągamy dowodziki. Proszę, sanepid przyjechał.
Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las, nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięków cud potrafi wyczarować mistrza trud, lecz kiedy zagra na nich słaby gracz, to słychać tylko pisk, zgrzyt i płacz, bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście. Wolność to wśród życia góry chmur, poprzez każdy bury mur znać przejście. Wolność lśni wśród gałęzi wielkich drzew, które pną się w słońce, każda w swoją stronę.
Dobra, jedzie policja. Dziękujemy bardzo, Marcin. Dzięki ci wielkie.
Po 5 osób po
Jeśli na nas, słuchajcie, policję donieśli, żeby tutaj policja przyjechała, skontrolowała ludzi, którzy korzystają ze świeżego powietrza, dbają o swoją odporność, o swoje zdrowie, spotykają się, rozmawiają. To, co jest najważniejsze w dzisiejszych czasach, jeżeli chodzi o to, żeby być zdrowym człowiekiem. A niestety nasze państwo i ta banda przestępców i kryminalistów z Sejmu wymyśliła sobie, że takich ludzi, którzy dbają o swoją odporność i którzy biegają po świeżym powietrzu, którzy są zdrowi, witalni, bo widzimy, to są ludzie zdrowi, którzy na przyszłość mogą być małym obciążeniem dla całego systemu naszego medycznego, to wysyłają na nas policję.
Potrafi wyczarować mistrza trud, lecz Kiedy zagra, na niej słaby gra.
Bo będą agresywni.
Na niebezpieczeństwo zakażenia siebie i innych. Prosimy o opuszczenie tego miejsca. Chroń siebie i bliskich. Attention! Attention! This is the police.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Nie jesteś moim wrogiem, choć patrzysz na mnie tak. Uwierzyć w to nie mogę, że nie wiesz tego sam. Spoglądasz na mnie wrogo, bo ktoś ci kazał stać i sam już nie wiesz, po co mamy się tak bać. Zwariował świat, ktoś lepszy jest, ktoś nie. Ktoś wie, że lepiej wie. Zwariował świat, podzielił mnie i ciebie. Stoimy obok siebie. Zobacz, co widzisz między nami. Jesteśmy tacy sami. Proszę, zobacz, co widzisz między nami. Jesteśmy tacy sami. Nie jesteś moim wrogiem, nie musisz kryć już tak emocji swych pod maską. Chcę widzieć twoją twarz. Gdy patrzę w twoje oczy, to wiem, że też tak masz. Nie jesteś moim wrogiem, nie ma wroga w nas. Zwariował świat, ktoś lepszy jest, ktoś nie. Ktoś wie, że lepiej wie. Zwariował świat, podzielił mnie i ciebie. Stoimy obok siebie. Zobacz, co widzisz między nami. Jesteśmy tacy sami. Proszę, zobacz, co widzisz między nami. Jesteśmy tacy sami.
Nie jesteś moim wrogiem, choć patrzysz na mnie tak. Uwierzyć w to nie mogę, że nie wiesz tego sam. Wiem, że gdzieś głęboko przeraża cię ten świat, gdzie ktoś ci daje nakaz, gdzie brata bije brat.
Patrzcie, patrzcie.
Zobacz, co widzisz między nami.
Nie? Wy wykonujecie ich polecenia i ty również. Ty jako dowódca jesteś odpowiedzialny za to, żeby dbać o obywateli, a nie o polityków. A teraz dbasz o polityków, ponieważ jest zniszczone polskie prawo, rozumiesz?
Ja jeszcze
Twierdzisz ty.